Pierwszy krok do celu. Jeżeli masz problem w zarządzaniu czasem, znajdziesz rozwiązanie w opisie pod tym filmikiem, link Upskill-online, są, są tam jak i moje konsultacje z zarządzania czasem, tak i darmowe materiały zarządzania czasem. I teraz ten temat, pierwszy krok do celu. Jaki jest ten pierwszy krok do Twojego celu życiowego? Musisz, pierwszym krokiem jest wybranie tego celu. Dla przykładu, wybierasz sobie cel kupić swoje mieszkanie i musisz wypisać na kartce papieru, że chcę kupić mieszkanie. I także drugi krok jest dokładne rozpisanie tego celu. Dlatego, że cel mieszkania jest różny dla każdego z nas. Dla mnie to jest mieszkanie dwupokojowe, dla ciebie to jednopokojowe, dla kogoś to będzie willa i temu podobne rzeczy. No, dla każdego różni się to, co chce on otrzymać pod pojęciem tym cel i pod pojęciem mieszkania. Musisz dokładnie wypisać ten cel. No i teraz powtórzę to, co opowiedziałem. Pierwszy, wypisujesz swój cel, kupić mieszkanie, i drugie, wypisujesz dokładnie, jakie mieszkanie chcesz.